Mnie bardzo poruszyło, jak papież Leon na pierwszym spotkaniu z kardynałami powiedział, dlaczego przyznał się do tego, dlaczego zdecydował się na wybór tego imienia. I powiedział wtedy, że ewidentnie nawiązuje do papieża Leona trzynastego. I on powiedział coś takiego, że tamten pontyfikat papieża, który działał w Kościele na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, wtedy właśnie tamten pontyfikat przypadł w momencie, kiedy świat zachodni przeżywał niesamowity rozwój rewolucji industrialnej. I wtedy prosty człowiek, pracujący człowiek został zagrożony, że wyeliminuje go maszyna. Wtedy Kościół papieża Leona trzynastego stanął w obronie człowieka prostego i poczuł się w roli przewodnika przeprowadzającego ludzkość przez tamtą, przez tamten czas rewolucji.